Mieszka się super, praktycznie jak na wczasach. <laughs> Przyjemnie, miło, ciepło, domowo, wiadomo, drewno to drewno jest przyjemne, nie to co suche betony, także fajnie, jest przyjemnie.
Z tego placu, z placu firmy Partner w tym roku wyjechało kilkadziesiąt domów. Tak naprawdę w każdym kierunku świata. Nasze domy wysłaliśmy zarówno do Czech, jak i do Słowacji, do Holandii, do Niemiec, a także do Szwecji. Budownictwo szkieletowe, jakim zajmujemy się w naszej firmie, jest budownictwem trwałym, w którym można mieszkać przez długie lata. Bardzo dobrze pokazują to doświadczenia skandynawskie. Szwedzi budują w dużej mierze z domów szkieletowych, zarówno klienci indywidualni, jest też ono popularne, jeżeli chodzi o budynki użyteczności publicznej. Na nasze domy dajemy gwarancję dziesięć lat, natomiast można spokojnie w nich mieszkać przez długie lata i cieszyć się swoim wymarzonym domem. Nasze konstrukcje wykonujemy z drewna C dwadzieścia cztery. Jest to drewno wysokiej jakości, suche drewno, suszone komorowo, co powoduje, że parametry wytrzymałościowe są zachowane. Więc nie ma obaw, że budownictwo szkieletowe jest budownictwem nietrwałym, nieodpornym na wichury. Jest to nieprawda.
Każda inwestycja zaczyna się od marzeń. Znajdujemy się w domku, który już jest wykończony, tak jak klient sobie wymarzył. Zostaje ewentualnie umeblowanie, jakieś dekoracje. W naszym zakresie było wykonanie kuchni wraz ze sprzętem A G D. W domku mobilnym, który ma wymiary najczęściej około cztery i pół metra na dwanaście i pół ze względów transportowych, najwięcej udało nam się zaaranżować cztery pomieszczenia, cztery pokoje, salon z kuchnią, łazienkę i przedpokój. Czas produkcji gotowego domu, w którym możemy zamieszkać praktycznie w jeden dzień, u nas na fabryce trwa trzydzieści dni.
Dom ma czterdzieści osiem metrów kwadratowych. Od razu dodatkowo partner wykonał nam taras, który de facto powiększył nam powierzchnię na lato, a także nawet na zimę. Mam w pomyśle, żeby zrobić taki zimowy taras i troszkę okien albo może jakiejś folii. Moje refleksje są takie, że ten dom, dom modułowy ogólnie nadaje się do mieszkania dla wszystkich. Dla każdego, kto nie chce mieć kredytu, bo są względnie jeszcze tanie w budowie, tańsze na pewno niż dom tradycyjny. Mieszka się zarówno dobrze tutaj z rodziną i na bank będzie się dobrze tu mieszkało singlom, jak i ludziom starszym. Także dla każdego jest ten dom.
Za mało gotówki na mieszkanie, z-, za mało na pełnowymiarowy dom, więc to mi się wydawała najlepsza opcja, żeby nie przejeść pieniędzy na wynajem mieszkania, ale zamieszkać na swoim. Ciasne, ale własne. Mieścimy się doskonale z synem i z kotami. Fantastycznie się mieszka. Moje dziecko twierdzi, że jest tutaj jak na wakacjach.
Po prostu wakacje przez cały rok. Koty się mieszczą, my się mieścimy, wszystko jest. Same najważniejsze rzeczy są. Wydawałoby się, że zabraknie tej przestrzeni, ale jednak mądrze zorganizowana przestrzeń no, daje takie pole do popisu. Można naprawdę zaszaleć.
Domy modułowe to domy, które mogą rosnąć razem z nami. Można je układać jak klocki. Ich ceny kształtują się właściwie od siedemdziesięciu tysięcy złotych netto.